Don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't.
No wiadomo, główny cel przysłania naszym kochanym dzieciom, naszemu świętu, dlatego też no, nie mogło nas tutaj nie być.
Kochane są, kochane dzieci, kochane dzieci, ale trzeba mieć serca duże, a oni to serce oddają.
No, dzieci nie, nie doceniamy, jakoś nie wiem, czy są po prostu niezauważalne, po prostu żebyśmy jednak w końcu wiedzieli, że takie dzieci są.
Uczy akceptacji i tolerancji wobec inności. Tak naprawdę na co dzień e, jesteśmy, że tak powiem, wśród tych dzieci, e, wśród osób dorosłych również, a jest to taki bieg, żeby szczególnie zaakcentować ich obecność w naszym e, otoczeniu, w naszym środowisku, w naszym społeczeństwie.
To wyjątkowa inicjatywa. Inicjatywa, która ma propagować i pokazywać też, że oswajać jakby społeczeństwo z zespołem Downa, z zespołem, który jest dzisiaj dosyć powszechny w społeczeństwie, a jednak mimo wszystko mało o nim wiemy i e, często ludzie boją się po prostu osób z zespołem Downa. Niemniej jednak taka inicjatywa, piękna inicjatywa organizatorów pokazuje, że e, jesteśmy bliżej, jesteśmy razem, integrujemy się.